Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku podsumowanie eventu dziadów, w którym delikatnie wziąłem udział. Mianowicie ubiłem lekko ponad 400 sztuk grupek. Pierwsze podejście miałem na ten mój poziom, czyli grupki na 140 level. Ogólnie trójki nie sprawiały problemu, ale no ten druid jakoś ofensywny jeszcze super nie jest i po prostu tam 9-10 rund na to liczyłem. I no to było bezsensowne, co nie? Tam cisnąć na tym powiedzmy stoku, no bo bardzo mały przyrost tych nagród. Przeszedłem poziom niżej i tam rzeczywiście sporo więcej tych przedmiotów mogłem sobie zgarnąć. Jeżeli chodzi ogólnie o ten limit, no miało to swoje plusy i minusy. Ja ogólnie się cieszę, że ten event został tak rozciągnięty, ponieważ mogłem w nim uczestniczyć. Jak gdyby trwał te 30 godzin, jak lata wstecz, no to nie miałbym tej szansy. A tak to po prostu w jakimś stopniu, w sumie w 1/5 ten limit wykorzystałem i no fajnie. Także to jest dla mnie duży plus, a takim chyba największym minusem dla mnie to jest brak możliwości zdobycia tropów, ponieważ no, odnoszę takie wrażenie, że te bieganie instancji hard, zwłaszcza dla nowych graczy, robi się takie coraz bardziej ekskluzywne i mniej dostępne, przez to, że te tropy no, kosztują niestety niemało. Nie wiem, czy taki był zamysł, gdy te insty hard zostały wprowadzone, czy po prostu przez to, że ekonomia już się zdążyła rozjechać. Z tego co pamiętam, że na evencie świątecznym te tropy były, także po prostu trzeba poczekać do niego. No i tak, jeżeli chodzi widzowie o te nagrody, nie powiem wam ile tych przedmiotów zdobyłem, ale no tutaj widzicie, że wpadło trochę tych flaszek. Esek było więcej, ale to akurat tam podładowałem ekwipunek. Tutaj widzę, że 6 kluczy na lodowego, parę tych kostek, w sumie 26 sztuk, również 26 sztuk tych paczek platyny, trochę tych dielków, 3 jakieś te dusze na chtagę z tego pierwszego jakby etapu, no i troszkę dukatów. Także nie wiem, no nie chce mi się przeliczać, bo te ceny, słuchajcie, one i tak się zmieniają, ale jak na takie serio moje niedzielne granie na tym evencie, no wydaje mi się, że spoko, bo i flaszki trochę wykorzystam, czy do ulep może, czy też na oddanie do tego epika. No wiadomo, to jakieś wejściówki do tych zadań tygodniowych na bank, platyna to wiadomo też znajdzie zastosowanie, dukaty no to tam się kupi te reole zapewne. Nie można też mówić, że to jest coś za darmo, bo jednak gracz poświęcił na to czas, ale była to dla mnie jako taka miła odskocznia. Możliwe, że jak miałbym 30k power, to ten event nie byłby dla mnie jakoś super opłacalny, ponieważ chyba jakbym kupował w ogóle te przedmioty, które oddałem na ten event, no to nie wiem, czy bym wyszedł na zero. Nie wiem, czy gdybym sprzedał te właśnie przedmioty oddawane NPC-kom, czy nie wyszedłbym lepiej na tym.
Cieszę się, że też w końcu pojawił się jakiś nowy skin. Osobiście jakoś no nie podszedł mi do gustu. Mamy tu w sumie czapkę. Czapka może by była w miarę ok, tylko te włosy mi nie siedzą. Chyba to są włosy, takie warkocze. Zbrojka. Zbrojka to jest chyba najciekawszy element według mnie. No i pelerynka. Pelerynka zdecydowanie przesadzona tutaj z tyłu, jest za dużo tych elementów. Dla mnie byłaby idealna, jakby było po prostu samo to płótno bez tych ozdób, bo od środka też bardzo ładnie i nawet by to jakoś tu fitowało z tymi butami i całą resztą, bo ten zielony kolorek też tutaj gdzieś w tej zbrojce się pojawia. No, także ogólnie dla mnie zbrojka spoko, reszta tak średnio. Cieszyłbym się, gdyby gracze też mieli właśnie tą większą alternatywę wybierania tych strojów ze sklepu premium, no bo tu niecałe 3 lata, zobaczcie, jak w ogóle mało jest kompletów tych premium, gdzie tu większość w sumie była po prostu na premierę. Także z tym wielka bieda. W komentarzu możecie dać znać, co uważacie o tym evencie dziady, czy tam nadropiliście, czy jesteście zawiedzeni. Możecie też napisać, co byście zmienili, czy może te limity były w ogóle potrzebne, czy też nie. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.